Myślisz, że będziesz frajerem, coś się dzieje? Jesteś cwelem i złodziejem, wyjebie cię, później wróci się naśmieje, zaraz oszaleję. Oni liczą na szacunek, kierując za każdym razem twój wizerunek. Dobrego chłopaka, mi tylko chuja lata, sfrajerzyłeś się, jesteś jak zwykła szmata, nie ma bata. Ręki ci już nie podam, nie pokażę ci na rejonie, bo ci głowę upierdolę, gdy widzę twoją mordę, robi mi się żal. Wystarczy poprosić i ktoś wyczytał szmal, lepiej było iść na skróty i wyjebać małą, dla mnie teraz jesteś zwykłą pałą. Zero szacunku, zaufania, lojalności, dobrze wie, gdzie daj czasem w kość, lecz gdy nie masz, to proś, a nie jak swoje. Tak postąpiłby tylko jeden złodziej, co się dzieje? Jesteś kurwą i złodziejem. Wyjebie cię, później wróci się naśmieje, kurwa oszaleje. Jesteś kurwą i złodziejem. Gdy cię poznałem, wydawałeś mi spoko, teraz Adamie, sorry, mam cię w dupie głęboko. Melanż u Lecha, pokazać co potrafisz. Poszłeś po bakę, potem nie mogłeś trafić. Jarałeś z nami, chlałeś, ćpałeś, zamilcz. Zniszczyłeś się psychicznie tymi wersami. Zapomniałeś drogi, czy kierunek pojebałeś? Jedno jest pewne, z towarem nie dotarłeś. Wszystkiego mógłbym tobie się spodziewać, ale nie czegoś takiego, by musiał tobie jechać. Zbastuj chłopcze, nie ten droga, nie jestem przyjacielem, mam cię za wroga. Wyjebek dwóch te wiary, teraz to wiem, w tym momencie jesteś dla mnie zwykłym dnem. Śmigasz w Szwajcarii, bo u ciebie każdy cię zna. Teraz poznać cię z tej strony, z której znam ci ja. Coś się dzieje, jesteś kurwą i złodziejem. Wyjebie cię, później w ryj się naśmieje. Kurwa oszaleje, jesteś kurwą i złodziejem. Ciągle coś pierdolisz, nie mogę tego znieść. Niby taki mądry i tak wszystko wie. Nie spalał z tobą blat, a choć błagał parę z ziomkami, a nie ze złodziejami. Od niedawna wszystko mnie w tobie denerwuje. Twój głupi śmiech, gadanie chuje muje. Jeszcze nie skumałeś, że ci nie powiem siema. Jak coś postanowię, to to się nie zmienia. Zmień się goście, bo tak długo nie ujedzie. Tu w części RWA nie możesz siedzieć. W głowie tylko pisanie, szum i chmiele. Dlaczego to zrobiłeś, jak miałeś w tym cel? Chyba po to, by zobaczyć twe tybie. Dla mnie zachowujesz się jak zwykły cwel. W RWA jesteś już dawno przegrany. Adaś, słuchaj, wszystko ci w dupie mamy. Coś się dzieje, jesteś kurwą i złodziejem. Wyjebie cię, później w ryj się naśmieje. Kurwa oszaleje, jesteś kurwą i złodziejem. Przyjdzie taki dzień i przyjdzie taka chwila, że dostaniesz w ryja, więc nie wychylaj. Poczuj klimat, bo za chwilę możesz go stracić. Na RWA nie masz żadnych braci. Gdy się przedstawia, mówi siema, jestem Adam, zapominasz dodać, wyjebie was i spadam. Twoje ziomy mówią, Adam frajer z alei, nie wierzyłem, teraz wierzę, bo nie masz godności. Czy tak nie jest? Po ostatnim incydencie, gdy się dowiedziałem, opadły mi ręce. Nie ściemniaj mi, że wyjebałeś Płatkowi, bo w euforii przejebałeś mu piątkę kierunkowi, a wy czat bajera. Jesteś niżej od zera, masz coś do powiedzenia? Nie to nara, do widzenia. Niżej jest tam moja dzielnica podpisana, a ty wypierdalaj w chuj, tam jest brama. Jebany kutafonie.